Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. W ten piękny słoneczny poranek, może nie najcieplejszy, bo u nas jest, u nas dzisiaj ma być tak około dwudziestu stopni, ale jest fajnie, bo jest piękna pogoda, jest słoneczko, także nie narzekajmy. Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek, w którym pokażę Wam prezent na te święta, jaki otrzymałam od córki. Oczywiście chodzi o kwiatka. I pokażę Wam, bo tego w ostatnim odcinku jeszcze nie było, dwa, moje monsterki. Wszystkie trzy mi ruszyły. Także Wasza metoda którejś tam z osób, która mnie ogląda, e, polegająca na tym, że mam tą monsterę przesuszyć, podziałała, bo ja ją przesuszyłam, potem ją podlałam wodą z odżywką i bach, mam, mamy e, nowego listka. Także, a stała mi naprawdę ta moja zwykła delicjoza, a stała mi naprawdę długo, bo ponad prawie pół roku mi nie wypuściła żadnego liścia, także jestem zachwycona. Może, może właśnie zaczniemy od tego, ja Was zaraz zabiorę i pokażę Wam, e, pokażę Wam te moje monsterki, które powypuszczały. Zobaczcie to, moja delicjoza, ona, moja, przepraszam, variegata, ona już tu stoi jakiś czas, spójrzcie, jaki liścior z tyłu. Zaraz Wam, o, nowy idzie, widzicie? Super, dlatego ją tutaj dałam. Ona już tu stoi dłuższy czas akurat teraz, bo ma fajne, fajne światło tutaj, nie ma pełnego słońca, ale ma jasno. I spójrzcie, nawet moja tajka wypuszcza mi kolejnego listka. Także bardzo mnie to cieszy. A jeszcze mam, wam miałam pokazać tą deliciozę, która mi właśnie puściła liścia. Też myślę, że to jest właśnie spowodowane tym, że ja ją przesuszyłam i potem podlałam. I idzie mi, spójrzcie, w zeszłym odcinku jeszcze tego nie mogłam Wam pokazać, bo nie było. Idzie mi listek, także jestem zachwycona tym, że w końcu coś na nią podziałało i że listka wypuściła. A teraz przejdźmy do y, głównego dzisiejszego tematu, czyli zaraz Wam pokażę, co dostałam od mojej córki na te święta w prezencie. Zapraszam serdecznie. Od mojej córki. Moja córka mnie bardzo dobrze zna i wie, jakie kwiaty lubię. Jest ten oto piękny fikusik. Nie jest duży, bo jest raczej malutki, taki jest drobny, ale nie ma to dla mnie znaczenia, bo jest pięknie wybarwiony. Spójrzcie, to jest fikus y, Tineke. Fikus Tineke charakteryzuje się tym, że ma takie bardziej moro te liście, takie biało-zielono-szare, a jeszcze jest odmiana Belize i one się niewiele od siebie różnią, tylko że Belize ma bardziej różowe młode listeczki, które wypuszcza. Spójrzcie, tu mi już tutaj jest piękny następny liść będzie mi szedł. Także naprawdę byłam zachwycona, bo go zawsze chciałam. Ja w ogóle, jak wiecie, mam słabość do fikusów, mimo tego, że ich w domu nie mam za wiele. Ale no lubię fikusy, lubię. Także taki oto prezencik mi sprawiła.
Ja go nie przesadzałam. Ja go dostałam parę dni temu, ja go nie przesadzałam. Spójrzcie, co tu się dzieje. Korzonki nam pięknie wystają od dołu, nawet dość długie. Także zaraz sobie lukniemy do niego, spojrzymy do środka, co tam jest. Przesadzimy go do odpowiedniego podłoża. Pamiętajcie, że fikusów nie należy przelewać. Lubią mieć wilgotne stale podłoże, lubią zraszanie, zwłaszcza tutaj tych czubeczków. Jak wychodzi nowy liść, w przeciwieństwie do monstery na przykład, której na pewno nie zraszamy, bo zaraz liście nam szczernieją. No i oczywiście wsadzimy ją w odpowiednie podłoże. Dla fikusa starczy podłoże, starczyłoby podłoże uniwersalne z perlitem, ale ja, ją ja go przesadzę do bigosów. W bigosie też może stać, bo akurat bigos jeszcze miałam. Tu już mam uszykowane podłoże. Po prostu chodzi o to, żeby to podłoże do fikusa, jak wiecie, było przepuszczalne, żeby nie trzymało długo yy, wilgoci, tylko żeby po prostu było przepuszczalne, żeby korzonki nam się nie dusiły. Nie wiem, jaką użyjemy doniczkę, czy przesadzimy go do tej samej, w której był, czy dam mu troszeczkę mniejszą, bo fikusy, jak wiecie, lubią ciasne doniczki. E, zaraz sobie spojrzymy, jak tam wygląda kwiatek od środka, że tak powiem. Wyjmiemy go sobie delikatnie z donicy. Był, na, był troszeczkę podlany, troszeczkę mocno, jak to w marketach bywa. Już go wy, wysuwam stąd. Jak widzicie, dość mocno siedzi. Ostrożnie, żeby nam nie poniszczyło, żebyśmy sobie nie powyrywali tych korzonków. O, mam nadzieję, że widzicie. Trochę Was chyba przybliżę. Żebyśmy nie powyrywali tych korzonków, które wychodzą z donicy. O, jest, wyszły, wyszły wszystkie, tak, delikatnie. Oczepujemy go z tego fatalnego podłoża. Chociaż powiem Wam, no zobaczcie, nie jest takie fatalne. To jest ziemia z perlitem. Już teraz troszeczkę te podłoża, tak jak już kiedyś mówiłam, lepsze robią. No jednak nie jest to, nie jest to sama uniwersama ziemia produkcyjna, ale też jest troszkę perlitu, dlatego ja go tak bardzo oczepywać nie będę. Widzę, że tu trochę piasku też jest. Także całkiem fajne to podłoże. Ja staram się troszeczkę w głąb tam palec włożyć. Jest włóknina. Tą włókninę ja zawsze usuwam, jak znajdę. O, widzicie? Może nie widać przy wyjmowaniu, ale ja ją wyczułam palcami. Na tym mi akurat zależy, żeby tej włókniny się pozbyć. Podłoża ca- całego wytrzepywać z tego nie będę, z niego, ale tą włókninę chcę usunąć. Jak najbardziej się da. Ja wiem, że ona się w ziemi może rozłożyć i tak dalej, i że korzenie przez nią się przerastają, ale ja bym jej nie chciała mieć w podłożu.
Także postaram się tam z każdej strony do niego dotrzeć, żeby to usunąć. O, ja może sobie tak poklepię. Zobaczcie, jak ładnie wychodzi to podłoże, mega. Bo ja go nie podlewałam, nic z nim nie robiłam. O, już mi chyba wesz-, wyszła mi już chyba, spójrzcie, cała ta włóknina. Ja jak mogę, to ją usuwam i już wiem w tym momencie, że na pewno wystarczy mi, jak przesadzę fikusika do, zobaczcie, ile, ile podłoża odeszło, full, do tej mniejszej donicy, czyli to niedobre podłoże, chociaż tak z grubsza. Mówię, nie jest takie niedobre, bo widzę, że tu jest i piasek, i tutaj mamy perlit, także nie jest tak źle. Wsadzę sobie do tej sta-, sobie do tej starej doniczki i jak widać, nasz kwiatek spokojnie zmieści się do tej mniejszej donicy, bo fikuski, jak już mówiłam, teraz się powtórzę, lubią podłoże przepuszczalne i ciasne donice. O, myślę, że ta doniczka będzie dla niego idealna, bo jednak troszeczkę miejsca jeszcze tu ma, ale jednocześnie nie, nie ginie w tej donicy te korzenie, tylko tak ją ładnie wypełniają. Także przesadzamy, przesadzamy. Można ładnie popukać, żeby przez te wszystkie korzenie ta, te podłoże nam przeleciało. O, tutaj tak. Cieszę się, że tej włókniny się pozbyłam. Są różne szkoły na ten temat. Jedni mówią, żeby je usuwać. Inni mówią, że nie trzeba, bo roślinka w tym wyrosła. Jeżeli korzenie przerosły, to to się potem rozłoży w podłożu. Ale ja naprawdę, jeśli mogę, mam, mogę, mam do, mogę dotrzeć po prostu do tego, żeby to usunąć, tą włókninę, to ja jednak wolę, jak ona jest usunięta. Widzicie, tak oto mam tutaj już pięknie jest przesadzony. Jeszcze sobie popukamy tutaj, żeby nam ładnie te podłoże opadło. Jeszcze troszeczkę dołożymy. O. I jeszcze troszkę. I mamy kwiatka przesadzonego. I zobaczcie, zmieścił się do takiej donicy, a był w takiej. No jest różnica, ta jest dużo większa, ale nie potrzebuję. Mówię, yy, fikusy mogą być w mniejszych doniczkach, jeśli system korzeniowy się mieści, bo one nie przepadają za yy, tym. One nie przepadają za dużymi doniczkami, bo potem pójdzie mi roślinka w korzeń, a nie w liście. Ja bym wolała, żeby mi listki wypuszczała. Także o, tak sobie jest, tak sobie będzie stać. Dzisiaj jej nie podleję. Ja przeważnie podlewam na drugi dzień, bo gdyby były na korzonkach jakieś mikrourazy, to po prostu e, Nie chciałabym zalać ich wodą, niech sobie przeschną, niech sobie stoją w tym podłożu. Zresztą roślinka była napita, bo w sklepie jednak była dość mocno podlana, no mocno, no była podlana, no tak szczerze, że tak powiem. Także jest ok. Ja sobie jeszcze mam zamiar przetrzeć listki olejkiem nim rozcieńczonym z wodą i z płynem do mycia naczyń, tak żeby mi się pięknie, żeby w razie czego, ja patrzyłam, przeglądałam go, czy nie ma jakichś szkodników, nic nie zauważyłam, ale z tym bywa różnie, także ja sobie jeszcze olejkiem nim wymieszanym z ciepłą wodą i z troszeczkę płynu do mycia naczyń przelecę sobie po każdy listek. E, zroszę sobie ten czubeczek, a jutro go podleję. Także mój kwiatek jest już gotowy, zaraz sobie pójdzie na jasne stanowisko, bo wszystkie fikusy właśnie z tym białym, jasnym wybarwieniem, jak wiemy, wolą troszeczkę bardziej jasne stanowisko niż zwykły fikus e, sprężysty. Także pójdzie sobie na parapet i mam nadzieję, że będzie cieszyć moje oko, pięknie rosnąć. Liście nie muszą być większe, jak będą, to będą. Nie wiem właśnie dlaczego tak jest, że niektóre te roślinki, czy to świadczy, że to jest młoda roślina, że ona ma takie drobniejsze liście, czy dlatego, że, że nie wiem, że on jest po prostu jeszcze młody, nie wyrósł, czy taka odmiana troszeczkę mniejsza, nie wiem, zobaczymy, nieważne. I tak jest śliczny, także będzie stał u mnie na parapecie i będzie cieszył się słoneczkiem. E, co chciałam powiedzieć jeszcze, moi kochani? E, no u nas bywają te fikusy ogromne. W Lidlu na przykład mamy, ja, miałam, ja widziałam w Lidlu kiedyś ponad metr, metr pięćdziesiąt około miał, także był świetny. No tylko skąd brać to miejsce, prawda? Ja już mam tyle kwiatów, że naprawdę miejsca pomału zaczyna mi brakować, a jednak e, każdy kwiatek cieszy swoje, moje oczy. Także dlatego mi się często i gęsto zdarza właśnie e, znajomych obdarowywać kwiatami. No bo ile, ileż tych kwiatów w domu możemy mieć, a cały czas ma się ochotę na nowe. Także my z mężem nadal oczekujemy na nowe roślinki. Myślę, że już po świętach one do nas zawitają. Serdecznie Was zapraszam, bo będą ciekawe naprawdę rośliny. Myślę, że już w czwartek chyba będą. Jeśli by coś... No my naprawdę już długo na nie czekamy, bo prawie dwa tygodnie. Gdyby się okazało, że jeszcze ich nie ma, no to czekamy jeszcze, ale myślę, że już powinny być. Zobaczymy. No najpóźniej w przyszły poniedziałek, to już nie w ten poniedziałek, co będzie, tylko w następny, to już bankowo raczej. Jeśli w czwartek by nie dotarły, no bo one idą do nas z Polski. Mimo tego, że idą z Polski, ale my trochę długo na nie czekamy, bo to są takie no dosyć roślinki Trudne do dostania, pokażę Wam, później Wam zdradzę, o jakie roślinki chodzi, jak już do mnie tutaj przyjadą. Także moi kochani, życzę Wam z okazji tych świąt wielkanocnych wszystkiego dobrego, smacznego jajka, przede wszystkim spokoju, odpoczywajcie. Oj, zobaczcie, niespodziankę, ale mi to już na dół, szybciutko. No czasami tak bywa, to są koty, nad kotami nie zapanujemy, jak kot chce gdzieś wejść, to niestety wejdzie, możemy tylko e, pilnować, żeby przy nas tego nie robiły. A podejrzewam, że jak tylko się odwrócimy, to one robią co chcą, chociaż kilka moich kotów, niektóre z moich kotów wiedzą, że nie wolno wchodzić na stół i tak dalej i tego nie robią. No ale jeszcze niektórym się zdarza. Także moi kochani, jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrowych, spokojnych świąt, smacznego jajka, odpoczywajcie, eee, żeby te święta, życzę Wam, żeby te święta były dla Was radosne i szczęśliwe. Radosne i szczęśliwe. O, Laurunia tu do mnie, przepraszam. Laurunia tu do mnie przybiegła. To my razem z Laurą życzymy Wam, życzymy Wam, muszę się trochę nachylić, bo mnie, przepraszam za rękę, oj. Bo mnie tutaj nie widać, może się odsuń, Laurunia, chcesz złożyć życzenia widzom również ze mną. Życzymy Wam, Laura dopiero wstała niedawno, życzymy Wam szczęśliwych, spokojnych świąt, po prostu e, szczęśliwego i spokojnego spełnienia tego czasu z rodziną. E, trzymajcie się cieplutko. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że w poniedziałek odcinka nie będzie, no wiadomo, z powodu świąt. E, są to dość ważne święta, także w poniedziałek filmu nie nagrywam. E, ale zapraszam Was na kolejny odcinek w czwartek. E, trzymajcie się ciepło, życzę Wam naprawdę spokojnych i miłych świąt. Pa, pa, trzymajcie się, do zobaczenia w czwartek. Przypominam, kolejny odcinek będzie w czwartek. Aha, jeszcze chciałam Wam podziękować za lajki, suby i komentarze. Jeśli macie ochotę, zostawcie poproszę lajka, komentarz lub subskrypcję. Jeszcze raz z góry dziękuję i do zobaczenia, pa, pa.
Pa.
Trzymajcie się.
Pa.
No papa, no po, pokaż się. Pa, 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 trzymajcie się, moi kochani.